Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Miłość cierpliwa jest, miłość jest łaskawa, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku.
Nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu. Nie szuka swego, nie unosi się gniewem.
Bo tak powiedział ci Pan, bo tak powiedział ci Pan,
Bo tak powiedział ci Pan, bo tak powiedział ci Pan.
Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym.
Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym.
Wszyscy śpiewajmy.
Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym.
Miłość nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Miłość wszystko znosi.
Wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma, miłość nigdy nie ustaje.
Bo tak powiedział ci Pan, bo tak powiedział ci Pan,
Bo tak powiedział ci Pan, bo tak powiedział ci Pan.
Wszyscy razem głośno.
Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym
Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Bo tak powiedział mi Pan, bo tak powiedział mi Pan, bo tak powiedział mi Pan, bo tak powiedział mi Pan. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Witam wszystkich Was, bracia i siostry, w naszej mszy świętej, którą razem odprawiam i którego też witam, ojca Wojciecha Prusa z Poznania, ojca Dominikanina, który dalej kontynuuje dzieło ojca Jana Góry świętej pamięci. Witam też pana burmistrza miasta Śrem, witam nasz zespół Siewcy Lednicy, wszystkich gości zaproszonych, widzę strażaki, też z Masłowa nawet przyjechali, to bardzo dobrze. Niech każdy się czuje tutaj jak w domu Bożym, gdzie pragniemy wspólnie teraz Panu Bogu i dziękować, prosić i wzmocnić się swojego ducha. Sprawuję tę Najświętszą ofiarę za zmarłych Kazimierza, Zdzisława, Annę, Michała, Wiktorię, Franciszka oraz zmarłych z rodziny Adamczyków i Przybylskich. Każdy też z nas ma swoje intencje w sercu i teraz chcemy Panu Bogu je przedstawić, wsłuchując się też w słowo, które Bóg do nas kieruje. Dosyć niełatwe i trudne, czasem może nawet być dla nas ono bulwersujące, ale Słowo Boże ma to, żeby poruszyło. Też prosimy Ojca Wojciecha o wygłoszenie też Słowa Bożego dla nas, dlatego na to Słowo Boże otwórzmy serca, przepraszając teraz za nasze grzechy, zwłaszcza minionego tygodnia.
Spowiadam się Bogu
Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Uwielbiajmy Boga słowami: chwała na wysokości Bogu, a na
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.